Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Fikus, a to już trzeci odcinek Outlast. Chciałem od razu zaznaczyć, że to są starsze odcinki, o wiele starsze. Przed tym zanim zrobiłem sobie wielką, wielką, dość sporą przerwę. Więc teraz będę wracał do tego. Tamte odcinki oczywiście wrzucę, pierwszy i drugi, pewnie już są wrzucone, jeżeli to oglądacie, więc zaczynamy. Poprzednio uciekliśmy przed szalonym doktorkiem. Dobra. O kurwa. Sobie sterowanie muszę przypomnieć. Wow. Będzie ciężko. Coś czuję. Dobra, podejdę do niego powoli, powoli. Żyjesz? O, widzę jego gałki oczne. <laughs> I zęby. Jezu, jaki Bóg. <laughs> No nie mogę. Dobra. Lecimy. Nie wiem, do kanałów? Tak, do kanałów. Wiecie? Pozwolicie, że poprawię sobie, bo się odzwyczaiłem. No i ściszę trochę. Właśnie dodali polski. O, dodali polski! A ja się tu męczę. Ogólne. Czułość, głośność. Dobra. Dobra, załadowałem baterię. O, mam lekki kisielek. Trochę za głośno jest. Odkręć dwa zawory. Kurde, tutaj mam zejść? No raczej nie. Oj, coś czuję, że będzie spierdalanie, bo... O kurwa!
Run, bitch! Run!
Czy to jest... Cholera! Holy motherfucker! Nie wiem, jak ja spierdolę przed tym. Dobra, trzeba jakoś się skradać. Kurwa. Będzie ciężko. Odzwyczaiłem się, powiem wam. Oj, odzwyczaiłem się. Od srania w gacie. I od nagrywania. Dobra, poganiamy się z nim trochę. Gdzie jesteś? Czy sobie poszedł? Dobra, mamy baterię. Oj, nieźle go stratował. Tutaj co mamy? Puszka coli, pusta. Cholera idzie. Cholera idzie! Idzie! Cholera, jak go tu ominąć? O, jaka ładna pajęczynka. Trzeba trochę wolniej. Dobra. Przejść jakoś trzeba. Dobra. No poszedł sobie, to po co ta muzyka? A nie, idzie. Idzie? Czy mi się zdaje? Chyba idzie. Idzie. Dobra, nie ruszajmy się. Jakby to wyminąć? Gdzie on jest? O, jest chyba bliżej niż myślę. Dobra.
Dobra. Dobra, pobiegniemy tam. O, dobra, mamy pierwszy zawór. Coś ciekawego tu znajdę? Dobra. Ja to może się skryję, bo nie wiadomo, co tu przyjdzie. Dobra, chyba nie przyjdzie. Jesus, ale kisiel. Nie tak głośno. Skurwysyn jest tam. Jesus. O! Run, Forrest! Biegnij, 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 biegnij! Nie tam, tam, tam! Tak, tak, tak! Przeskocz! Biegnij, kurwa, to mnie ściga. Tak, tam, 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 tam. Byleby dalej od tego, kurwa, czegoś. Dobra, mamy drugi. Czy co to? Bateria? Zawsze się przyda w ciemnościach. Dobra. Kręć, kręć. Dobra, zapisywanie. Zejść po drabinie na niższy poziom. A, bo trzeba było odpompować z tej drabiny wodę. Teraz będzie bieg. Coś czuję. Może sobie przejdziemy kanałami, będzie szybciej. I bezpieczniej. O Jezu, ile gówna. Cześć. O! God damn it. O kurwa, jak? Zła droga, zła droga. To nie, to mnie wyciąga, kurwa! Fu! Wstawaj, Johnny!
Biegnij, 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 jakby nie było jutra! Bo nie będzie jutra, jak cię pierdolnie. Dobra, złaź, złaź, złaź! Ale co na dole jest, kurwa? Dobra, nie ściga nas. Chuja widzę, szczerze. O! Niezły rozpierdol tu był, coś czuję. Gówno widzę bez tego. Wy też. Jesteście ode mnie zależni. Co tu się kurwa działo? Oj, będzie chyba bieganie znowu. Jeżeli są przeszkody. Moje serce. Dobra. Znowu na górny poziom? Chyba mamy komitet powitalny. Tak myślę. Co tam na mnie czeka? Admin block. Jezus Maria, co tam jest? Dobra, zapisywanie. Byleby dalej od tych, kurde, trupów, nie trupów, czy co to jest. Ale twórcy sobie mogli oszczędzić tego shitu. Jesus, co to było?
You don't have to be scared of me. I can tell we're the same.
Jezus Maria.
You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working here. Well, what kind of experiments does a dead doctor perform on living patients?
Mogę sobie przyjść obok, nic mi nie zrobisz?
That's the
Gdzieś tu baterię widziałem. Tu gdzie? Jesus. Co ten doktorek z nimi zrobił do cholery?
Szkoda, że nie mamy tu jakiejś broni albo coś. Jezu, krwawa łaźnia. Z gorszego do lepszego. Male ward, female ward. No to może do female. No jeżeli kobiety, to powinno być trochę lepiej. Zamknięte. Dobra, to do męskiego. Kurwa. Chwileczkę, chwileczkę, to oni już na powierzchnię wyleźli? Nic tam nie ma. Coś czuję, że zaraz będzie. Nie, z początku nie skumałem fabuły tego. Było trochę po angielsku, ja aż taki nie jestem wspaniały z tego obcego języka. What the fuck. Teraz trochę kumam fabułę. Co tam się dzieje w ogóle? A i nie mówiłem wam, ale postaram się nagrywać krótsze odcinki, bo jednak to jest trochę zanudzanie was. Cholera, gówno widzę. Tam jest zamknięte. Cholera. Co my tu mamy? Za dużo hałasu trochę zrobiłem. Cholera. Coś my tu mamy. Cholera, znowu w wodzie. No. O, bateria. To się powinno nam przydać. Dobra, kończą nam się baterie, trzeba załadować. Czy bateria? Baterię mamy. O, tam. No i znowu do wody.
Cholera, ile ciał, oh fuck. To się nie jest śmieszne, no. Co tam się dzieje? Żebyśmy znowu nie trafili na tych z kutasami. Na wierzchu. To było okropne. Jak zerkam, bo patrzę na czas właśnie, żeby was... Co to kurwa jest? Nie zanudzać. Dokończyłem. Dobra, mamy przejście. Ja na jego miejscu to bym spierdalał stamtąd. Co to było? Coś tu jest ze mną. Tylko jeszcze nie wiem co. Coś tam się porusza. Czyżby nasz kolega z łańcuchami? Tak. Musimy go jakoś zacnie obejść, żeby nam nie pokiereszował naszej pięknej buźki. O, bateria się kończy. Nie będę teraz ładował, bo nie mam jak. Dam radę tu doskoczyć? Cholera. Za dużo hałasu. Dobra, ładujmy. No gówno widzę, no jak stąd wyjść. O, tu dam radę. Wow, wow, wow! O! Holy fuck! Kurwa, tam schody były. Dobra, nie widzi mnie. Ale ja go widzę. Czuje mnie jebany, ale nie może mnie znaleźć. Kurwa, aż mi się gorąco zrobiło. O, run, bitch! Jump! Jump! Just jump! Kurwa, kolejny psychol. No nie, ja mam dość. No i co, też się na mnie rzucisz? Cześć. Jezu. Idę od niego. Chyba mu przeszkadzałem. Zamknę lepiej za sobą, pozwolisz?
Fuck, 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 fuck! Co on mi zrobi? A nie, gdzie on pobiegł? Kurwa, to jakieś labirynty są. Jestem chyba w górnej części kanałów. Nie lubię takich labiryntów w grach. Cholera, o, chyba będę musiał się przekraść obok niego. Wiecie czemu? Ponieważ ma pałkę. Ma pałkę! Przejdziemy jakoś delikatniej, tak? Cholera, znowu krwawa łaźnia. Dobra. Dobra, biegniemy za psychicznym. Tu, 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 tu. Gówno widzę. Jezu! Chyba już nie wrócę tędy. Wow, aż mi FPS-y zaczęły skakać. Dostań się na parter oddziału dla mężczyzn. Tutaj mamy coś? Nie, łańcuch. Chwileczkę. Trochę za dużo hałasu robię. A tu mamy przejść. O, fuck. Od jednego psychicznego do drugiego. Cześć. No zajebiście, jeszcze światło gaśnie. Ktoś tu był. Siedź tu. No właśnie. Las tędy. Czemu tu się ślad urywa? Znowu ktoś. O cholera. Nie, tam jest ciemno. Ktoś się próbuje tutaj wbić, tylko nie może.
Chyba sobie odpuścił. Tak, odpuścił sobie. Dobra, mamy baterię. Co tu jeszcze jest? Aparat. A, bo zastawione jest. To kto próbował tutaj wejść? To jest pytanie. Zamknięte. Zamknięte. To zostaje nam jedna droga i to dość ciężka. To skurwysyństwo kanałami chodzi. O Jesus. Chyba nie to, o czym myślę. Czekaj chwileczkę, co tam jest? O Jesus. Ktoś tu jest. O, notatki. Którym były notatki? A nie, to już było. Dokumenty, to są dokumenty, raport. <laughs> Nie przeżył, robiłem co w mojej mocy, ale jestem tylko lekarzem, a nie cudotwórcą. Jestem już w tym całym leku. Więc nadal próbuję się wszystko kupować. W każdym razie ktoś powinien złapać się na łeb tego. Walrider? Ucieka nam kasa, od kiedy wszystko się popsuło przez tego małego Billy'ego, ale udało mi się... Dobra. Ja pierdolę. <laughs> Najlepszy fragment. <laughs> Poza tym sporo się dowiedziałem o biologii, nie byłem wcześniej tego pewien, ale teraz mogę powiedzieć z absolutnym przekonaniem, że nie można żyć bez nerek. Człowiek uczy się całe życie. No raczej nie można żyć bez nerek. Zamknięte? To gdzie ja mam kurwa iść? Tutaj jeszcze siedzą. Ile nóg, kurwa. Tam się tak łatwo nie dostanę chyba. A te drzwi to już widzieliśmy. Nadal zamknięte, no cholera.
Musimy wrócić do psychicznych, żeby znaleźć jakiś kluczyk. Bateria. Coś czuję, że to się na nas rzuci. Wolałbym nie. Ja pierdolę, no obżarli go do kości. No nie ma żadnego wyjścia. Tu są ślady. Właśnie, patrzyłem na górę, czy jest jakieś przejście. A, jest! Dobra. To kurestwo chodzi po kanałach, tylko jak? Uuu, znowu hałas. To jest chyba strażnik. O kurwa! Pchaj to szybko! Szybciej! Biegnij! Zareguluj drzwi. O kurwa, już za późno. Już za późno, za późno, za późno, za późno, za późno. No, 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 fuck, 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 fuck. Oh well. Więc moi kochani, tak to by było na tyle. Więc ja jestem Fikus, to był Outlast, trzeci odcinek. Naszą gonitwę, jeżeli jesteście ciekawi, dokończymy później gonitwę, raczej że nas gonią. Więc dzięki za uwagę, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie i mam nadzieję, że cieszycie się z mojego powrotu. Dzięki!